Czuwaj, będę mówić o książkach. Moi drodzy, dzisiaj powiem nie do końca o książce, ale o pewnym bardzo ważnym wstępie do pewnego regulaminu, który wydany został w organizacji harcerek w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Autorką tego wstępu była Jadwiga Falkowska, osobowość, która wywarła na przedwojenne harcerstwo olbrzymi wpływ. Harcmistrzyni Rzeczpospolitej, drużynowa trzeciej lwowskiej drużyny skautowej, naczelniczka harcerek w latach dwudziestych, e, osoba, która zajmowała się programem w harcerstwie, która do harcerstwa żeńskiego wprowadziła gry polowe, e, które wcześniej nie były tam tak popularne, e, członkini wielu zespołów programowych, zespołów zajmujących się tworzeniem podwalin, e, skautingu żeńskiego w Polsce. W końcu, e, członkini A K, która zginęła w Powstaniu Warszawskim. Ale dzisiaj chciałabym taki ułameczek tego jej życiorysu, a mianowicie chciałabym Wam powiedzieć o broszurze, którą napisała, która nazywa się Czym są sprawności. Ja mam ją w takiej formie, ponieważ zaprzyjaźniona kiedyś ze mną drużyna e, Falkowską miała za swoją bohaterkę. E, no i e, instruktorzy tej drużyny <laughs> wydali własnym sumptem Czym są sprawności, e, kiedy jeszcze nie można było jej kupić. Teraz podobno krąg, e, Biblioteka Kręgu Płaskiego Węzła wydaje Czym są sprawności, więc zachęcam Was do kupienia. Falkowska w tym wstępie do wydanego w trzydziestym dziewiątym roku regulaminu sprawności harcerek pisze, jak ważną rolę w indywidualnym rozwoju harcerki, w jej wychowaniu pełni właśnie sprawność. I z jednej strony te same wiadomości znaleźć można już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w regulaminie sprawności skautowych, które wydał Sedlaczek, który pisze: Należy zawsze zwracać uwagę na indywidualne cechy każdego skauta. Nie zapominajcie, że wybrać sprawność powinien on, a nie wy. Niech się zabiera do tego, co mu się najwięcej podoba. tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. I to samo przeczytać można w roku dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli ponad sto lat później, w obecnym regulaminie. Wybór zdobywanej sprawności zależy od indywidualnej decyzji harcerki i harcerza. Zadaniem drużynowego jest przedstawienie harcerzom oferty. Ale Falkowska te proste informacje opisuje w sposób mistrzowski, sięga do dna, do sedna tego, czym są sprawności. Pokazuje, jak ważne są one w rozwoju indywidualnym harcerki i jak ważne są w pracy zastępu.
Falkowska zwraca uwagę, że praca zastępu składa się z trzech rzeczy. Pierwszy to są stopnie. Stopnie, które mają, które mają sztywny, e, narzucony odgórnie e, obraz, w których regulaminy są takie same dla wszystkich harcerek. Falkowska pisze nawet o tym, że takie same dla skautek na całym świecie. I to jest ta podstawa. Taka ma być skautka, takie ma mieć umiejętności, taką ma mieć wiedzę. Ale skautka ma także rozwijać się indywidualnie. I właśnie, żeby to robić, przydaje jej się sprawność. I trzecim elementem pracy zastępu jest życie zastępu. Bo Falkowska zauważa, że oczywiście nie da się wszystkiego przewidzieć, nie da wszystkiego się wsadzić w ramy regulaminów, stopni i sprawności. Ale wszystkie trzy elementy muszą współgrać. Nie może być zastępu bez stopni, bez sprawności i bez życia. A dzisiaj często mam wrażenie, że pozostajemy już tylko przy tym trzecim elemencie. Tymczasem do realizowania ideałów harcerskich przez zaprawianie się w codziennych, choćby zwykłych i drobnych czynnościach, ale które nam da świadomość, że umiemy coś dobrze zrobić, że możemy być użyteczne, a przede wszystkim da nam poczucie mocy i radości, służą sprawności. I właśnie o takich sprawnościach, które według Falkowskiej zdobyte pozwolą na dużo uczciwsze mówienie czuwaj, bo aż tak mocno o sprawnościach mówi, Falkowska zachęca. Mówi ona o tym, że sprawności nie tylko dają umiejętności, ale służą przede wszystkim skautce do tego, żeby zwiększyła ona poczucie własnej wartości i przydatności. Pisze, że człowiek przydatny i czujący, że może się do czegoś przydać, tworzy swoje szczęście mocniejszym i szczęśliwszym. Na pozór zapewne można by myśleć, że sprawność przeznaczona jest tylko dla harcerki, dla jej umiejętności. Ale to nie tak. Falkowska dobitnie pokazuje w swojej broszurze, że po to zdobywamy umiejętności, żeby służyć. Po to właśnie, żeby stać się przydatnym dla innych, żeby móc się uspołecznić. I ta, to zdobywanie sprawności, które wydaje się tylko indywidualnym rozwijaniem, jest skierowane do świata zewnętrznego. Cały rozdział tej broszury poświęcony jest służbie. Falkowska opisuje najróżniejsze przykłady służby, którą może pełnić skautka i sprawności, jakie powinna poznać, żeby pełnić ją jak najlepiej. Oczywiście zwraca ona też uwagę na to, jak powinien wyglądać program sprawności. O tym, że sprawności to umiejętności, ale zarazem mają one budować charakter. O tym, że człowiek ma być użyteczny dzięki sprawnościom. O tym, że uczenie się nie może wyglądać tak jak w szkole, a każda skautka musi mieć samodzielność i inicjatywę.
Mówi też o tym, jak zdobywa się sprawności. Przestrzega ona nas przed tym, żeby sprawności nie stały się parodią samych siebie, żeby harcerka nie próbowała czegoś zrobić, ale żeby miała pewność, że coś umie. Te wszystkie rady Falkowska zamieszcza w swojej broszurze. Zachęcam każdego drużynowego, żeby do niej sięgnął, żeby poświęcił tą chwilę czasu, by te kilkanaście stron przeczytać. A tymczasem zachęcam Was także do zdobywania sprawności, które przygotował ruch programowo-metodyczny Ręka Metody. Są to sprawności związane z koronawirusem, <laughs> właściwie walką z nim oczywiście, bo mam nadzieję, że już niedługo to, co teraz mówię, przejdzie do historii, ale gdy siedzę tu i nagrywam ten filmik, w Europie szaleje wirus, a my zamknięci w domach zastanawiamy się, jak nie zwariować. No ale jest na to oczywiście sposób. Najlepszym sposobem na niezwariowanie jest czytanie, a teraz tego czasu na czytanie jest bardzo dużo, więc polecam Wam harcerskie lektury. A Waszym harcerzom i zuchom znów polecam sprawności, do których będziecie mogli znaleźć tutaj link, regulamin ich, a tak wyglądają ich znaczki.